tego zawieszenia twórca próbował obejść egzekwowanie zasad i używał innego kanału do publikowania treści, w wyniku czego oba kanały zostały zamknięte, czytamy w oświadczeniu, jakie przesłał nam
Ej, dobra, ale się tak śmiejemy, nie? Śmiejemy się, że a pewnie Jacek teraz, że to zbieg okoliczności, ale powiem wam tak, po programie jednym, jak jeszcze z Jackiem mieliśmy neutralność i on wtedy mówi, że Sylwek, coś tam zachowajmy neutralność. Ja pamiętam go pytałem, jak on mówił właśnie, że Nitra nie będzie niedługo. I ja pytałem, ale co ty masz na myśli? Jak już po programie, po jakimś cage'u sobie gadaliśmy. I on mówi, że zostanie mu odebrane to, na czym mu najbardziej zależy. I ja mówię, co ty, rodzinę mu odbierzesz, o co chodzi? On mówi, nie, źródło zarobków, że kanał jego zostanie usunięty. Ja mówię, a jak ty chcesz tego dokonać? A on, poczekaj, poczekaj. I z jednej strony trochę się śmieje, ale z drugiej strony, no kurwa, faktycznie ten kanał zniknął, nie? To jest wszystko <laughs> takie dziwne. Hmm. I teraz na przykład Murański mówi, że się bierze za mnie. Wrzucił taki post, że P S teraz bierzemy się za drugiego, miał na myśli mnie, i P S dwa wchodzimy w smartfon. I od kilku kurwa dni dostaję przeróżne es em esy, takie, że yy, tutaj, że niby jakiś rachunek trzeba jeszcze zapłacić i tam wszędzie są jakieś linki do yy, oprogramowania yy, takiego złośliwego, nie? Ja nie jestem debilem i boomerem i w to nie wchodzę. I nie wiem, czy to jest jakoś powiązane, ale ktoś próbuje mi kurwa na smartfona wgrać jakieś oprogramowanie. <laughs> Złośliwe. <laughs> Kurwa, są po poważne rzeczy, nie? <laughs> I, i, i co? Ja w... Jest jeszcze jedna teoria i o tym gadałem z kimś takim, no, bardziej ogarniętym, że jaki był plan na zniszczenie Nitrozyniaka, gdyby nie wyszło z tym kanałem, nie? I ktoś mi też powiedział jedną teorię, ale ona jest na tyle kurwa dziwna i taka jak z filmu, że aż mi się nie chce wierzyć, ale przez to, że napisał ostatnio Stary Murański, że, w, że wchodzimy do smartfona, nie, P S, że właśnie ta, te zniszczenie mnie będzie polegało na wejściu do smartfona, zaczyna ona mi się gdzieś kleić. Nie? Że wiecie, ktoś wchodzi do smartfona, wgrywa tam jakieś treści, które są nielegalne i nagle o, ten gość miał na telefonie takie treści. O, to jest takie... Czas robi się poważny.